Siema. Tu Sebuś Wspaniały. Muszę to wziąć, bo to jest mój dobytek. Plecak i nic więcej. Rzeczy prywatne. Jestem Polak. Hello, I'm from Poland. I'm living to Poland. I'm living to city Mielec. And welcome to Poland. <laughs> It's beautiful country, it's beautiful day. Please don't help me. Ta-da-da. <laughs> Dobra, dobra, siema, siema wszystkim. Tu Sebuś Wspaniały, witam wszystkich na moim blogu, blogo Jogu. Wysyłać to będę później, ale teraz to nagrywam, żebyście widzieli, żebyście słyszeli, żebyście oglądali lub mnie nie oglądali. Wasza sprawa, wasz interes, wasz zasrany hobbystyczny klimat. Jak to mówią, róbcie wszystko po swojemu, róbcie wszystko tylko dla siebie, ewentualnie róbcie to, na co macie ochotę. Pamiętajcie, bądźcie sobą, nie dajcie się propagandzie, nie dajcie się telewizji, nie dajcie się nikomu, bądźcie sobą, pamiętajcie, że macie w życiu nie tylko pracę, że macie nie tylko <clears throat> dom, mieszkanie, życie w mieszkaniu, dom, życie w małżeństwie, ale też macie życie prywatne. Także ja dzisiaj, mimo że nie jestem żonaty, mimo że nie mam dziewczyny obecnie, tak na stałe, no to uważam tak, że związki są potrzebne, są potrzebne kobiety, są potrzebne dzieci, jest potrzebna miłość, oczywiście zgadzam się z tym, ale też informuję Was o tym, że każdy ma swoje życie też prywatne i mimo że jest w związku lub nie, zawsze możesz powiedzieć: hej, halo, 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 to co ja robię w własnym czasie, w własnym interesie, to jest moja prywatna sprawa, nie wpierdzielaj się. Ja się nie wpierdzielam, że ty chodzisz bla, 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 bla gdzieś tam z koleżankami czy coś. <clears throat> Chodź se, rozmawiaj, TDD i tak dalej, i tak dalej.
Powiem wam szczerze, jest piękna pogoda, jest piękna pogoda, jest wspaniały dzień. Dzisiaj na spacer, na turystycznie tak trochę lekko. Mimo że jest wojna, mimo że za granicami Polski się dzieją straszne rzeczy, mimo że politycy dalej w balona ludzi robią, mimo że ludzie dalej się dają nabrać niektórym politykom, mimo że politycy niektórzy to są kurwa kretyni do potęgi entej i to jest kurwa totalny wyraz głupoty i wyraz idealnego kretynizmu. Jak na przykład ulotki o aborcji, to jest kurwa kretynizm do potęgi entej. Kogo, za przeproszeniem, interesuje teraz jakaś kurwa aborcja, gdzie tam na Ukrainie giną dzieci, giną ludzie, giną matki, giną ojcowie, gdzie tam część już polskich żołnierzy walczy dla Ukrainy. Chociaż o tym nie powiedzą wam, bo jest tajne. Tajne przez poufne, pamiętajcie o tym. I dlatego też mówię, przestańcie straszyć uchodźców tymi ulotkami, bo to jest kurwa gorsze gówno niż wam się to wyobraża. Po drugie, ten film dedykuję tylko i wyłącznie ludziom, którzy jeszcze czują się częściowo zdołowani, częściowo nie. Tą całą sytuacją, co się dzieje na świecie. Tak, latają, latają, fruwają, latają, fruwają, skaczą, ćwiczą. <laughs> Siły powietrzne USA jednocześnie z siłami polskimi. Tak, nie bójcie się, jesteśmy w NATO. <laughs> Ale nie wiem, czy NATO będzie spierdalać pierwsze z Polski, czy Polacy będą spierdalać z Polski. Nie wiadomo. Ja powiem tak szczerze, ja spierdalać z tego kraju nie mam zamiaru. Z tego polskiego mojego kraju, gdzie się urodziłem, gdzie umrę i gdzie żyję, nie mam zamiaru uciekać. Mam zamiar go bronić. Mimo że mnie do wojska nie wezmą, to wezmę toporek, wezmę, zrobię koktajle Mołotowa i będę napierdalał tych skurwysynów ruskich. I naprawdę mam wyjebane na to, co kurwa politycy mówią o takich jak ja. Tak samo mam wyjebane na to, co mówią hejterzy o takich jak ja.
Powiem szczerze, albo się kurwa weźmie za siebie i pójdziesz i będziesz bronił Polski, albo spierdalaj z kraju i nie pokazuj mi się na oczy. Proste, logiczne. Przyjdzie wojsko ruskie, będą się próbować napierdalać Polaków. Czy to będzie Białoruś, Ukraina, czy to będzie Rusek, czy Anglia, czy Francja, czy Włochy. Masz kurwa zapierdalać ich kurwa, żeby oni kurwa zobaczyli, że Polska to kurwa nie przelewki. Że Polak to nie jest kurwa jakaś menda, która da się kurwa od tak kurwa manipulować. Pamiętajcie, jesteście sobą, bądźcie sobą i żyjcie w pokoju. Jeżeli ktoś was napadnie, oddajcie mu. Oddajcie mu z nawiązką. Tak, żeby poczuł, kto kurwa jest tu kim. No. Po drugie, <clears throat> nie namawiam do przemocy, bo jestem pacyfistą, ale jeżeli mam być szczery, to jeżeli ktoś zaatakuje mój kraj, dostanie po dupie. Nieważne kto. I to jest przesłanie dla tych, którzy powinni wiedzieć, że w naszym kraju są tacy ludzie jak ja, którzy po prostu są sobą i nie dadzą się propagandzie temu, czy temu, czy sremu, czy tamtemu, ale będą bronić kraju, mimo to, że nikt go nie chce kurwa w wojsku. Będziemy kurwa organizować się, będziemy kurwa walczyć i będziemy walczyć o nasz kraj, o nasze dziedzictwo, o naszą tradycję i o naszą wolność. Pamiętajcie, sława Ukrainie i sława Polsce. Tylko my, tacy zwykli szaraki, weźmiemy w garść się i pójdziemy kurwa napierdalać tych skurwysynów. Aż się kurwa dowiedzą, kto tu kurwa jest cieniasem kurwa. Bo na pewno nie ja. I trzymajcie się zdrowo, ostro i rockowo. Pamiętajcie, jesteście sobą. Peace and love. Pokój jest zawsze mile, mile widziany. Ale jeżeli ktoś napada na twój kraj, twoim zasranym obowiązkiem jest go bronić. I to jest zasada, którą nikt nie powinien podważyć. No. A że latają, fruwają, skaczą, ćwiczą, to wiadomo. Ja nie jestem taki silny fizycznie, nie jestem <clears throat> za przeproszeniem fizycznie, kondycyjnie dobry, ale postaram się być i będę codziennie ćwiczył. Codziennie starał się być Człowiekiem, który wie, o co chodzi i codziennie wie, że propaganda głupich polityków i głupich wojen nic nie wskóra na twoją osobowość. Jesteś kim jesteś i pamiętaj, bądź sobą. Nie zważaj na to, co inni mówią i nie myśl o tym. Wiesz, jak się czujesz, wiesz, kim jesteś i wiesz, gdzie masz swój narodowy duch. Gdzie jest twoja duma i gdzie jest twoja dusza. A dusza jeszcze nie poleciała ani do nieba, ani do piekła. Tylko jest tutaj. Także broń siebie samego jak ojca własnego. Pamiętajcie, bądźcie zdrowi na psychice, jak i fizycznie. Bo przyjdą dni, a nawet godziny, że nie będzie czasu na myślenie, a będzie czas tylko na uciekanie lub walkę. Ale lepiej walczyć niż uciekać. Lepiej skopać komuś tyłek niż dostać po dupie. Pamiętajcie, mimo że nie namawiam do przemocy, ale jeżeli twój kraj zostanie zaatakowany, czy to będzie Anglia, Francja, Włochy, Hiszpania, Ameryka Południowa, Ameryka Północna, Portugalia, Brazylia, czy cokolwiek, macie obowiązek jako obywatel tego kraju walczyć o wolność słowa, wypowiedzi i twojej prywatnej osoby. Tak samo o wolność twoich bliskich i bezpieczeństwo. Pamiętajcie, bezpieczeństwo. <clears throat> Jako ja, człowiek biedny, ale szczery, mam wyjebane na ten rząd pisowski, peowski, kurwa, na te ich gadania, klakania, ale bronić Polski, kurwa, będę. Pamiętajcie, nieważne jest to, co powiedzą politycy, ważne, co ty czujesz do swojego kraju. Pamiętajcie, jesteście sobą Jesteście wolni w demokratycznym świecie i macie swoje zdanie na temat demokracji i na temat tego, co się dzieje w Polsce. Bo jesteście Polakami, jesteście obywatelami tego kraju i wiecie, że tutaj czasami się robi niewesoło. Czasami. Ja nie będę komentował dalej już, bo jest 12 minut. Nie będę komentował, co dalej się dzieje tutaj tego. Jest przyroda, jest ładna pogoda, jest świeże powietrze. Wyjdź na świeże powietrze, odetchnij świeżym powietrzem. Zrób pierwszy krok do tego, żeby schudnąć, żeby nabrać masy, żeby poddychać, zapomnieć o złych momentach, o złych chwilach. Weź się w garść, nie daj się propagandzie, nie daj się dołowi, nie daj się depresji, bądź sobą. Do widzenia, miłego dnia. Sebastian Johnny mówi spierdalaj. <laughs> A depresji. <laughs> Jeżeli masz depresję, to powiedz spierdalaj, mnie tu cię nie chcę. Ja ciebie tu nie chcę. Ja ciebie tu kurwa nienawidzę. Depresjo pierdolona, spierdalaj z mojego umysłu. I tyle by się powiedziała. No. Oczywiście przepraszam za te brzydkie słowa. Przepraszam za to, że czasami przeklinam. Ale po części rzecz biorąc, pewne osoby w moim życiu przeszłym lub przyszłym czegoś mnie nauczyły. <laughs> Także miłego, zdrowego, ostrorokowego dnia. Happy New York. Happy New York. Siema, goodbye, very much. Thank you very much. Yo! <laughs> Spasiba. <laughs> Pa, pa. Don't worry, be happy. Trzymajcie się zdrowo.